Ładne nagrody przygotowane są w nich także kosmetyki od naszego sponsora.
Dzień dobry, dzień dobry w ten bardzo upalny, niedzielny poranek. Pamiętacie imprezę na Żołni? Tutaj mamy part numer dwa, czyli druga impreza z serii Drift Show Series Podkarpackie. Tym razem Dynów, czyli tutaj, gdzie byliśmy rok temu, gdzie są naprawdę fajne, fajne imprezy. Jednodniowe, krótkie, kompaktowe, ale bardzo fajnie złożone, czyli zlot plus car limbo, najgłośniejszy wydech, te tematy. No i oczywiście tam z tyłu, z tyłu daleko tego nie widzicie prawdopodobnie. E, Drift, powoli będę starał się Was oprowadzić przez to. Zaczniemy od strefy zlotowej. E, Car Limbo za niedługo będziemy mieli, czyli najniższe auto, to jest zawsze ciekawe, bo najbardziej ciekawe jest to, kiedy ci ludzie wsiadają do tych samochodów i starają się za wszelką cenę je obniżyć, czyli zawieszenie. Więc zaczniemy od tego, a potem zobaczymy, jak dalej cała sytuacja się potoczy, jak to będzie dalej wyglądać.
No, na styk. Ja w tamtym roku więcej osób weszło do malucha.
Dobry?
Ty, a jak deszczem jeździsz, bo tam wycieraczek nie masz. Bez piwa, bez piwa, opresujesz. Tylko żebyście nie mieli wyżej głowy niż jest siadło dobrze. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest, przeszło.
Powiem tak, panie i panowie, to jest niesamowite, z jakimi temperaturami się tutaj borykamy. Wow! Widzieliście zdjęcie termometru w aucie Kamila Selwy. czterdzieści stopni. Kurde. A dopiero zbliża się popołudnie. Troszeczkę driftu teraz dla odmiany i do strony puenty.
Czyli po konkursach, po małym wałęsance, powiedzmy zaglądaniu tu i ówdzie. E, samo popołudnie, najgorętsza godzina, ale będą takie mikrozawody, pseudozawody, nie wiem jak to nazwać. Bardziej zabawa, ale to wyłoni jakichś tam zwycięzców. Trwa właśnie odprawa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce za chwilę.
Całego Kiss the Walla razem z balonem i wraca już po swojemu e, podkreślać swój styl jazdy po prostu na powrocie. I robimy dwa przejazdy i z dwóch przejazdów wybieramy jeden konkretniejszy. Tylu. Proste zasady. Bardziej dla fanu to robimy niż e, jakiś, no o złote gacie nie, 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 nie bawimy się, także nie, nie walczymy, robimy to dla fanu.
Z Dynowem mam pewną tradycję.
I dobra, stop.
Coraz częściej, znaczy coraz częściej. Rok temu tak samo przyjechałem świeżo po weselu.
Czas zmierzony, zapisany.
Dzisiaj spałem trzy godziny, o godzinie piątej położyłem się spać, wstałem po godzinie, nie wiem, bodajże ósmej i tutaj byłem już koło godziny dziesiątej, trzy godziny snu plus posędziowaliśmy, postaliśmy na słońcu i to jest niesamowite, jaki jest palnik, jaki się czuje fizycznie wywalony.
To jest kolejny Paweł Kaszycki. Dobra, młody, pokaż, na co cię stać. Gotowy? Mierzonka gotowa. Trzy, cztery, start.
Ale mimo tego nie żałuję, fajnie. Zaczynają się konkurencje kolejne.
A potem pójdziemy troszeczkę w stronę driftu, jak już będzie troszeczkę chłodniej, bo teraz mamy sam upał, epicentrum, najgorzej, więc teraz sobie odpuścimy smażenie się w słońcu.
sto dziesięć, stówka po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Gratulujemy. Gotowa? Gotowy. Trzy, cztery, start. Aśka, nie rusz, zostaw. Dobrze, dawaj, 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 dawaj i stop. I za niedługo będziemy zaczynać. Jeśli ktoś jest z małymi dziećmi, prosilibyśmy o wyjście za halę, ponieważ ta hala niesie takie echo, tak będzie biło po uszach. Dawaj. Dobra, kulminacyjny moment. Zamknąłeś skalę. Tyle, dziękuję. Wielkie brawa, wielkie brawa. sto dwadzieścia jeden i trzy, bardzo ładnie. Dawaj, no. Dobra, dobra, teraz Mercedes A M G.
A techniczny drift zostaje numer osiemnaście. Kto miał numer osiemnaście na aucie?
osiemnaście numer, kto wygrał? Już powiem. Ty masz osiemnaście?
Kolejny raz z kolei.
siedemdziesiąt punktów i dziewięćdziesiąt jeden drugi przejazd. Po pierwsze, pierwszy przejazd zaliczyłeś dwie, yy, jedną.
Jedną, jedną piłkę i
A, tak, tak, przepraszam, faktycznie, jedną piłkę zaliczyłeś i plus Kiss the Wall yy, wyjechałeś. Drugim razem zaliczyłeś dwie piłki plus Kiss the Walla. Prawie ci odpro- odprostowało, ale jakoś się tam podratowałeś, także... No, gratuluję!
Zapraszamy. Także bardzo ładne przejazdy, wysoko punktowane. <laughs> Tak więc wielkie brawa dla niego, pierwszy raz na torze.